BRX Kajman.
Nie lubimy robić, lubimy się burzyć. Ty wiesz, o co chodzi, hymn dla wszystkich Słowian. Nie lubimy robić, lubimy się burzyć. Ty wiesz, o co chodzi.
No, halo, halo, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play is Farming Simulator 15 Polish Farm sezon pierwszy, tak, a dzisiaj zapowiadana przeze mnie w ostatnim, bądź też przedostatnim odcinku z serii akcja Kukuruśnik, tak, no, kukurydzę już sobie kosiliśmy, ale to było dwa razy już tutaj na przestrzeni poprzednich gameplayach, już w sumie rok i 2 lata temu chyba nawet. Tak, ale to było sieczkarnią, robiliśmy sobie na sieczkę, a dzisiaj zajmiemy się koszeniem kukurydzy na ziarno, bo jak wiecie, mam nowy kombajn i tą przystawkę do kukurydzy, także stwierdziłem, podjąłem decyzję, że trochę na ziarno będziemy tam kosić. Nie wiem, także co, łapek w górę, soczysty komentarz i zapraszam do oglądania. No kurde, ja jestem aktualnie, że tak to nazwę, tutaj na dzierżawie. Mam na duże pole, też kukurydzy, mam nadzieję, że się uda wykosić. Że się uda wykosić. Światełka zapalę. Oj, troszkę ścinka była. Mam nadzieję, że się uda wykosić swoją drogą przed jakimiś tam przymrozkami ewentualnymi. Jak widać, przyczepki podpięte. No. Tutaj możecie okolice kojarzyć z odcinka, gdzie byłem. No tutaj jest głównie asfalt, dlatego tylko doprowadzony, że tutaj tartak jest kawałek dalej. No jak widać, stara nawierzchnia w takim lichym trochę stanie, no i bardzo kręto, dlatego tu jest 30 na godzinę. Ja w sumie trochę więcej jeżdżę tutaj, ale tutaj raczej policji się nie ma co spodziewać, także no. No, zresztą z przyczepami to nie ma co szaleć, bo tutaj jeszcze roboty drogowe cały czas trwają, kanalizację ciągną, no. Jadę z dzierżawy na to swoje pole niedawno zakupione, nowe, że tak to nazwę. Zaufałem pierwszy raz od dawien dawna, kurde, chyba pierwszy raz w serii tutaj, tak, że tak to nazwę, na nagraniu panu Mietkowi go zatrudniłem, pracownika, tak, bo po prostu pracownik w FS-ie 15 to tak, no różnie z nim bywa, ale tym razem mu zaufałem, bo tam mu wykosiłem pod lasem i stwierdziłem, że dobra, w miarę równe pole, może se da radę, nie, no to na ten czas, co ja będę jechał, to coś tam może skosi kawałek. O, właśnie widać go tam już w oddali.
jeździ, chociaż widzę, że na razie to stoi, czy chyba już się zwolnił gościu. Tak mi się zdaje. Pełnego zbiornika raczej nie ma, bo tam było wysypane do zera, zresztą kukurydza tak szybko nie idzie, tak jak pszenica czy coś tam. Chyba się zwolnił gościu, kurde. Także coś mu tu nie wyszło. Zobaczmy, co tam pan Mietek zrobił. Dobra, światełka to se wyłączę, bo to tam niepotrzebne. O ja pierdziu, chociaż nie no, w sumie dobrze, bo tutaj jest kawałek, tak wyrównał sobie, chociaż nie do końca sobie wyrównał, ale coś, nie wiem, czy się już zwolnił, czy... Ale coś trochę laga gościu dostał ewidentnie. Tak się jakoś tutaj ustawimy. No, w miarę. Chyba nie będzie Zetor przeszkadzał. Otworzymy sobie drzwi, już trochę chłodniej jest, kurde. No, pewnie nie ma tu nikogo, się gościu zwolnił się i tyle, kurde. Także pierw może tego mijaka sobie, jak widać, przystawka do kukurydzy elegancka, chyba Capello włoska, ale dobrze współpracuje z niemieckim kombajnem, chyba Claas jest niemiecki, nie wiem, tak sobie powiedziałem w sumie teraz, ale no w miarę fajnie to chodzi. Mogłaby być trochę w sumie szersza, szczególnie jak jakieś większe pole, więcej tej kukurydzy jest, ale tutaj na takie te to nawet dobrze. Ja chyba mi się wydaje, że on się tej sadzawki tu wystraszył, gościu, bo on bardzo lubi cofać. Chociaż w sumie ja tutaj też dużo miejsca nie mam, ale on bardzo lubi, wiecie, bardzo lubi tak, może nawet do niej wjechał <laughs> i no, nie wiem. Kurde, te żaby to tutaj głośne są jak nie wiem co. Przynajmniej ja tak na słuchawkach gram, mam nadzieję, a propos, że <clears throat> przepraszam, jak jest nagranie za głośno, ale powinno być w miarę, tam sprawdzałem w sumie, zanim tak zacząłem nagrywać, wiecie. No jak widać trochę na Ursusie tam na przyczepce jest trochę tej kukurydzy. Tutaj też coś tam już jest, nawet sporo. Ile mamy? 67, no to nawet. No bo tutaj nie wiem jak tam na tej dzierżawie, bo to nie ja te kukurydzę sadziłem, tylko inny tam gospodarz, to nie wiem, czy tam obornik był i w ogóle, czy tam było pryskane i tam nawozy i takie tam, to nie wiem, ale no ja tutaj było wszystko praktycznie zrobione, co powinno być, także Nawet, nawet. Jak na takie małe pole, to całkiem, całkiem idzie z tej kukurydzy. Naprawdę cały czas, kurde, się nie mogę tym nacieszyć, bo już kilka dni tam tak sobie, wiecie, po godzinach po szkole czy coś, jak mam ochotę, to sobie wbiję na tego save'a i do tego FS-a 15 i se pogram. Naprawdę się nie mogę, kurde, nacieszyć tą teksturą tej ściółki po skoszeniu kukurydzy, jaka zarąbista jest, że tak to się wyrażę. Nie wiedziałem w sumie, jak ją ściągałem, że taka będzie dowalona. Szkoda, że wcześniej o niej nie wiedziałem o jej istnieniu. To bym może ją już od początku, o kurde, się na drzewie zawiesiłem, patrz. He. A ja tu takie już zakręty chcę robić ostre, a się na drzewie zawiesiłem. He. Zdarza się. No, szkoda, że o niej wcześniej nie wiedziałem, to bym już ją od początku serii miał, ale w sumie z kukurydzą do tej pory jakoś bardzo się tam dużo nie bawiłem. Jedynie na sieczkę tam, żeby trochę kiszonki do krów zrobić, jak już krowy miałem. Chociaż w sumie chyba mam praktycznie od początku serii, jak dobrze pamiętam, także no. No. Ale tak to na ziarno to chyba nawet pierwszy raz w serii tutaj koszę, także wiecie, zawsze coś nowego, nie? Jak to się mówi. Dobrze, że coś nowego jest, nie? Czasami. No tak trochę nie na cały header, ale o, ho, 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 ho. Się rozpędziłem i w kukurydzę wjechałem. Mamy pełny zbiornik. Się w sumie nie spodziewałem, bo tak HUD-y mam wyłączone, tutaj za bardzo chyba nie można z czegoś odczytać, albo ja nie widzę, nie wiem. Trochę ślepy jestem. O kurde. Nie to się klikło. To chciałem rurę wystawić tutaj elegancko. Tutaj widać rurę? Widać, to dobrze. W Bizonie też było widać. A to ważne, żeby było widać, gdzie się sypie. Jednak. O, bo trochę za blisko się ustawiłem, trzeba troszeczkę się oddalić. Będzie dobrze, o. Tak jak teraz. Co pełno, pełna przyczepa już jest. Jedna, także sypiemy na tą z tyłu. No ładnie się nawet sypie, możemy, o kurde. Możemy sobie nawet wyjść tutaj na dyszel wejdę, o, tutaj takie coś jest. Możemy sobie zobaczyć, jak się kurzy, jak się sypie. Także, no. Ładnie nawet. Żółta kukurydza. Dobra. Wyłączamy.
Tutaj włączamy. A pojadę teraz od tej strony, tak troszeczkę tam zacząłem, tutaj wjeżdżam, ale no tak wyszło. Tak wyszło, kurde. Tak wyszło. Tam też tak nie na cały header kosiłem, to tutaj też tak wjadę. O. Nom. Elegancko. No i ogólnie, tak jeżeli chodzi o serię, to różne plany były i w ogóle. Mianowicie miałem ją chyba, już tam nie pamiętam, ale no miałem ją plan skończyć we wrześniu, no i jak wiemy, mamy październik i raczej już nie da rady. Także tak naprawdę podjąłem taką decyzję, że uwaga, uwaga, decyzja należy do was, widzów. W sensie, jeżeli będziecie oglądać i w ogóle, to będą jeszcze odcinki w ogóle. Ja i tak planowo mam zaplanowane jeszcze ile odcinków i w ogóle. Ale po prostu chodzi o to, kiedy te odcinki mają być, o, że tak to nazwę. Bo raczej w tym roku nie kończymy serii. Raczej. Chyba że zmienię jeszcze zdanie, ale to się zobaczy. Ale no co, na razie pozostają tylko takie moje, że tak to nazwę, komentarze tutaj. Zobaczymy po prostu, tak? Tak. A coś jeżeli chodzi o jakąś kontynuację w przyszłości, myślałem już na ten temat, no na pewno kiedyś będzie, no. Ten sezon drugi. No ale to się zobaczy. Przemyślę to. Zobaczymy, jakby to wyglądało. Na jakiej zasadzie to było. I w ogóle, i w ogóle. Zapewne podobnie jak tutaj, wiecie, żeby było też takie jednak nawiązanie, bo w końcu jeżeli to ma być jakiegoś typu jednak kontynuacja, no to musi być nawiązanie do oryginału, nie? Czyli tutaj do poprzednika, że tak to nazwę, no. Jaki ja mam czas? Real time, okej. No kurde, szybko mi tutaj dzień przeleciał w grze. Bo już jest która? 21. Ale kończymy. Tam na tej dzierżawie to raczej dopóki nie będzie pełnego zbiornika w kombajnie i raczej tam na przyczepie już dużo miejsca nie zostało, także będziemy zjeżdżać na gospo chyba niedługo. Także no.
No, skończyliśmy elegancko. Otwieramy tu header. Header, kuźwa, tak, rurę wystawiamy, chciałem powiedzieć, przepraszam. No. No, o, elegancko. Wystawiamy tutaj rurę. I sypiemy. I co? Nie udało się nawet do pełna. No to mamy pełne przyczepy, raczej jeszcze zobaczę w Zetorku, ale raczej tak. No pewnie, no to trzeba... Trudno, no to kombajn... Nie wiem. Zetorek, przestawimy go jeszcze tak na szybko. Bo to jednak główny koń napędowy tutaj gospodarstwa. Najdroższy ciągnik i takie tam. Największy. Także go gdzieś tutaj zostawimy. Raczej mi go tutaj nikt nie zwinie, ale tak wolę pod lasem zostawić. Trochę cofnę lekko. Dobra, tam starczy. I wysiadamy, cyk. No, niech se tutaj będzie. Tak trochę pod krzakiem. A my lecimy do kombajna i co? No raczej jak już w przyczepie nie ma miejsca, to co? Podejrzewam, że skoszę jeszcze do te... Skoszę zapewne jeszcze tak, żeby był pełny zbiornik w klasie i pojadę do domu. Także no. Ale tu naprawdę kręta droga. Trochę chyba zwolnię nawet. Żeby mnie tak nie trząsło. To się... O, tutaj jest kawałek prostej drogi, to się napiję. A. Kurydem. No tutaj stare pole, już chyba sprzedane. Ale to takie były nieużytki zawsze, no. Tutaj fajny stawik. W sumie nigdy na nim ryb nie łowiłem. W sumie farming to farming jednak, ale Spoko by było, jakby były takie aktywności jeszcze właśnie jak łowienie ryb i takie tam. O, tutaj trzeba troszeczkę, bo tutaj te płyty są i żebym słupka przypadkiem nie wywalił im. Dobra, teraz możemy już grzać, bo tutaj no już się tutaj obsługi elegancko nauczyłem w naszym klasiku. No fajnie jest, bo jednak jest już takie trochę wyciszenie w kabinie i tak inaczej jest jednak, no. No i trzeba robić postępy jednak. Wiadomo, sentyment sentymentem i w ogóle, ale trzeba tutaj w serii robić postępy jednak. Iść do przodu po prostu, także wiecie. No. Kurde, tu ktoś za te... Nie wiem, czy ktoś pługu nie zapomniał te... Że ma opuszczony, czy co, kurde, pobocze zaorane. Dobrze, że nie asfalt. Dobra. Ja tutaj się zabiorę za to, co kurde, że mijaków narobi, bo to też po ciemku kosiłem ostatnio. Sąsiad już ma też skoszony, tu widzę. Rzepak to chyba się nie pogniewa, jak tu wjadę. Przy okazji trochę tej kukurydzy zgarnę, żeby nie powiedział, kurde, właściciel jeszcze, że tak, że robię na odwal, nie? Czy coś. O, elegancko. Tutaj słup, trzeba uważać na słup. Wybiniemy słup i możemy kosić dalej. No. Jeszcze kawałek zajadę, to pokażę wam tartak. W sumie widzieliście, byłem kiedyś tam deski czy coś załatwić. No, nie pamiętam, coś tam potrzebowałem, a to tam w którymś odcinku, już nie pamiętam w którym, ale tam Polish Farma to pamiętam, że tam Polonezem się przejechałem. No, w sumie wam nie pokażę, bo tutaj już nie widać, ale no. No i tutaj stwierdziłem, że tą część pola sobie zostawię też na kiedy indziej, bo naprawdę spore to pole jest. W sumie teraz wam mogę pokazać. Tutaj wyjdziemy na drogę, no tutaj jest tartak. Deski są i w ogóle już zamknięty. Fajna okolica w sumie tutaj, o, widzę, że też jakieś, nie wiem, czy to ode mnie z kombajnu, czy takie te są po prostu. Nawet jakieś wiatry tutaj występują w farmingu. Ciekawe. No ja sobie tak tutaj oddzielam i koszę, bo po prostu jednak całkiem spore areały tutaj są, duże pole. Zrobiłem teraz kamerę na maksa i kurde, ta kukurydza się tam nie kończy. Największe na mapie to chyba nie jest to pole.
Największe było, o kurde, a co to tu się dzieje? Kombajn ma problem podjechać, patrz. Taka górka. Największe to chyba było pole, szybko, szybko, pole 48, no to ja kiedyś pamiętam, to chyba w 2020 z kolegą się tam założyłem, że skoszę je właśnie Claasem, nie, to chyba był Tucano, ale on też ma w sumie taki sam header jak Dominator, także no, że skoszę takim kombajnem jednym to pole i prawie mi się udało w sumie na tym save'ie, ale nie pamiętam, co ja tam, chyba se ciężarówkę podstawiłem po prostu, żeby trochę mniej było jeżdżenia cały czas i żeby wysypywać to zboże, bo tego naprawdę dużo. Jeszcze wiadomo, się pracownikiem też posiłkowałem jednak. No. Ciekawe w sumie. Ale co? Tutaj kurde oporowa robota. Ale myślę, że z tego odcinka to by było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy. I co? Łapek w górę, soczysty komentarz. I widzimy się w następnych odcinkach z Polish Farma, bądź też z innych moich produkcji. No i co? To by było na tyle i elo!